Gdybym robił jakiś specjalny ranking najbardziej wyczekiwanych komiksów Egmontu na ten rok, to zdecydowanie bardzo wysoko, jeśli nie na samym szczycie, umieściłbym właśnie Moon Knighta McKeya. Komiks, o którym nasłuchałem się już mnóstwo genialnych opinii. Słyszałem, że jest bardzo dobry, słyszałem, że jest kolejną udaną serią z Moon Knightem, a że ja też jestem wielkim fanem Moon Knighta, no to po prostu dla mnie takie słowa są jak miód. Także co? Postanowiłem sprawdzić i oto moja recenzja. Dobra, na wstępie krótki rys historyczny, abyście wiedzieli, o co w ogóle chodzi w tym komiksie. No więc kilka miesięcy temu, a właściwie już chyba nawet z 2 lata temu, mieliśmy specjalny event w ramach Avengers, gdzie Khonshu przejął władzę na świecie. Po prostu stwierdził, że jemu już nie wystarczy bycie egipskim bogiem, on postanowił przejąć władzę nad światem i oczywiście zrobił to za pomocą Moon Knighta. Ogólnie sam ten komiks to było dosłownie cały czas granie na zasadzie: no dobra, to teraz Moon Knight pokona tego, a potem pokona tamtego. No ale finalnie oczywiście Moon Knight musiał zostać pokonany, Khonshu został zamknięty w asgardzkim więzieniu i na tym motyw się zakończył. I teraz McKee przychodzi i postanowił napisać kontynuację tego wszystkiego, ale w taki sposób, że Moon Knight nie ma już tego zwierzchnictwa Khonshu, a jednocześnie cały czas jest jego wyznawcą. I muszę przyznać, że ten punkt startu jest o tyle fajny, że on nadal wraca trochę do korzeni Ellisa, czyli tego, że Moon Knight jest tym opiekunem podróżników. Cały czas mamy tą mitologię egipską, a jednocześnie w jakiś sposób nie zapominamy o tym, co się działo wcześniej i mimo wszystko mamy do tego szacunek. Podoba mi się ten kierunek i o tym zaraz. No dobra, wielkim zaskoczeniem nie będzie, że jestem fanem tego komiksu. W sensie, jeżeli wszystkim się ten komiks podobał, a ja jeszcze lubię Moon Knighta, to tak, była wysoka szansa na to, że mi się ten komiks będzie podobał i tak faktycznie jest. Uważam, że ten Moon Knight jest po prostu rewelacyjny. Tak naprawdę jest to pierwszy Moon Knight na naszym rynku, który jest taką długoterminową serią pisaną przez jednego autora. I to w tym komiksie wypada fantastycznie. Bo wiecie, mieliśmy Lemire'a, który napisał fajną, trzytomową historię. Mieliśmy te pojedyncze albumy, które były mniej lub bardziej udane. Szczególnie Ellisa był udany. Mieliśmy album z Bendisem, który no jednak też, wiecie, napisał tam 12 zeszytów i też zbyt udane nie były. Ale sam fakt tego, że jednak nie mieliśmy jeszcze na polskim rynku takiej dłuższej serii, a tutaj faktycznie to jest i dzięki temu McKee pozwala sobie na pisanie takich bardzo, nie chcę powiedzieć rozwleczonych, ale takich długoterminowych wątków, które ewidentnie będą miały swoją puentę później. I co ważne, kiedy mamy motyw tego, że mamy tą długoterminową serię i powrót do tego, że nasz Moon Knight znowu jest tym orędownikiem wszystkich ludzi, którzy podróżują nocą, to dzięki temu McKee postanowił stworzyć wokół Moon Knighta pewną paczkę znajomych. I muszę przyznać, że to szczególnie mi się podoba, ponieważ fajnie widzieć, że Moon Knight musi sobie dobrać postaci bardzo Moon Knightowe, czyli takie, które mają pewne słabości, które nie są do końca rozumiane w społeczeństwie, ale razem tworzą taką paczkę przegrywów, którzy wspierają się i gdyby komuś coś się miało dziać, to inni przyjdą mu z pomocą. To jest bardzo fajny wątek i mam wrażenie, że McKee'owi z jednej strony udało się stworzyć jakąś fajną furtkę do napisania czegoś nowego, A jednocześnie cały czas ma przestrzeń na to, żeby pisać bardzo fajne zeszyty, bo na przykład czasem jest taki moment, gdzie Moon Knight musi chodzić samemu i to jest fenomenalne. Ewidentnie jest tutaj trochę tej namiastki Ellisa, kiedy po prostu mieliśmy pojedynczy zeszyt z jakimś problemem, który jak został rozwiązany, to zawsze mieliśmy taką satysfakcję, że to jest naprawdę fajnie napisany zeszyt. I to jest coś, czego trochę mi brakowało u Lemire'a, tylko że Lemire na tyle był sprawnym scenarzystą w swojej serii, że zaoferował nam coś innego, ale jednocześnie bardzo dobrego, a tu mamy właśnie taki miszmasz, który razem naprawdę fajnie się spina i razem tworzy taką konkretną całość. I najgorsze jest to, że tak naprawdę nie mam na co narzekać w tym komiksie, ponieważ większość motywów mi się podoba. Podoba mi się to, że cały czas są przeplatane te wątki. Podoba mi się to, że jest fajna paczka znajomych, która ze sobą współgra. Jedyne co, to mogę powiedzieć, że na przykład, nie wiem, główny antagonista tej serii był dla mnie w pewnym momencie dość przewidywalny, szczególnie gdzie dowiadujemy się o nim trochę więcej i po prostu czytając ten zeszyt miałem takie, a no dobra, to ta postać będzie tym złym, tak? I nagle się okazuje, że wow, miałem rację. Ale tak naprawdę poza jakimiś małymi problemami, gdzie na przykład, nie wiem, czasem spojrzałem krzywo, albo czasem nie do końca siadły mi rozwiązania oferowane przez scenarzystę, to tak naprawdę trudno mi znaleźć wady w tym komiksie. To jest po prostu bardzo dobrze napisana rzecz, to jest bardzo dobrze pokolorowana rzecz, bo też kurde, jaki to jest przepiękny komiks. Naprawdę, ja dawno nie widziałem tak pięknie narysowanego, pokolorowanego komiksu. To jest po prostu graficzne cudo. I właściwie patrząc na całokształt tego komiksu, ja nie umiem mówić złych słów na jego temat. Naprawdę, bym chciał, wiecie, bym chciał powiedzieć, a to jest gówno, tu, wiecie, skrzyczeć to, zjechać, powiedzieć, jakie nienawidzę tego komiksu, ale ja nie potrafię. Ja naprawdę nie potrafię. Ja cały czas myślę o tym komiksie. Jestem już chwilę po przeczytaniu, bo czytałem to tam, nie wiem, z parę dni temu, a mimo to cały czas czuję hype i cały czas uważam, że to jest coś wspaniałego. I nawet zresztą, wiecie co, no patrzcie na tą okładkę, w sensie, wiecie, mam go gdzieś tutaj pod ręką cały czas i po prostu patrzę na niego i ja cały czas jaram się samą tą okładką, a mam świadomość tego, że wewnątrz też są piękne rysunki i to jest naprawdę świetna rzecz. Sekcji spoilerowej robić nie będę, bo nie widzę potrzeby, więc po prostu przejdę do podsumowania. To nie jest reklama, to nie jest recenzja sponsorowana, ale ja po prostu jestem zachwycony tym Moon Knightem. To jest kolejny przykład, że superhero da się dobrze napisać i jeżeli ktokolwiek będzie mi przychodził i tłumaczył, że nie wiem, ten Batman nie jest taki zły, bo jest przyjemnym czytadłem, to ja zawsze będę brał właśnie takie pozycje do ręki i pokazywał, że to jest dobre czytadło. To jest komiks, który nie odkrywa niczego na nowo. To nie jest komiks, który rewolucjonizuje gatunek, ale to jest po prostu bardzo przyjemna rzecz, przy której siadacie, czytacie i po prostu świetnie się bawicie. I jest to świetnie narysowane, jest to świetnie napisane. Ja bardzo czekam na następny tom, bo po prostu chcę przeczytać dalsze losy tego Moon Knighta. I to jest dla mnie definicja dobrych komiksów, po prostu. Potrzebowałem takiego okresu, bo muszę przyznać, że ostatnie lata trochę mnie przytyrały. Wiecie, długo czytam te komiksy superhero, długo o nich gadam, długo je recenzuję i po prostu przychodzi taki moment, gdzie macie przesyt, gdzie czujecie, że tego już jest po prostu zbyt wiele A jednocześnie potem przychodzi taki Moon Knight, przychodzi taki Daredevil i jakoś Wam tak lepiej, Wam jakoś tak idzie szybciej to czytanie, szybciej to omawianie i po prostu jest to przyjemne, także jeżeli macie wolne te 120 zł katalogowo w tym miesiącu, koniecznie, po prostu koniecznie. A tymczasem dzięki bardzo za uwagę. Będzie nas czekać jeszcze parę recenzji w tym miesiącu. Na pewno pogadamy sobie o Daredevilu, na pewno pogadamy sobie o Lidze Sprawiedliwości kontra Godzilli kontra Kongu. Więc będzie kilka fajnych materiałów, które myślę, że Wam się spodoba. I cóż, do zobaczenia w następnych odcinkach.